Na załączonym obrazku widzicie fragment tekstu, który pojawił się na stronie Radio Z. W przesłanej do nich wiadomości właściciel kanału Mleczny Człowiek wymienił koszty, jakie były związane z utrzymywaniem Krzysztofa Kononowicza. Wrzucił tutaj kwotę blisko 60 tysięcy złotych za remont łazienki. Jest to kolejne kłamstwo tego patologicznego kłamcy, który wymyśla historyjki, wymyśla jakieś fakty, na które nie ma żadnego potwierdzenia. Byle po prostu pasowało do jego bajeczki o rzekomej pomocy. Żadnych 60 tysięcy nie było. Ja na słowa swoje mam oczywiście potwierdzenie, co widzicie teraz na załączonym obrazku. Jest to umowa na remont łazienki na kwotę 7 tysięcy złotych za wykonanie całej roboty. Nawet policzmy drugie tyle na materiały, to daje 14 tysięcy złotych, a nie 60, jak się zarzeka Sławomir N. No oczywiście można rzucać każdymi kwotami. Jeszcze widać oczywiście po tej łazience, nie trzeba być ekspertem, żeby widać, że były to po prostu najtańsze materiały, jakie były wybierane. A co do pralki, o której opowiada, wliczając to w koszty Sławomir N., to pralkę z tego, co widzę i co widzicie na załączonym obrazku, pralkę gotówką kupił Krzysztof Kononowicz. Nie wiem, dlaczego próbuje pokazywać, wykazywać koszty, których nie poniósł, bo tak jak widzimy na tym dokumencie, który macie fakturę przed oczami, no to Sławomir N. nie zapłacił za tą pralkę. Krzysztof Kononowicz pojechał i kupił ją gotówką, więc kolejne kłamstwo, kwota 60 tysięcy złotych wzięta po prostu gdzieś z świata fantazji Sławomira N. I tutaj jest apel do wszystkich ludzi z mediów, też do ludzi, którzy gdzieś tam się kontaktują z mediami, niech wymagają od Sławomira N. dowodów, faktur, potwierdzenia na jego słowa, na cokolwiek, co on mówi, bo to jest patologiczny kłamca. Tak na tym przykładzie tego remontu można zauważyć, z jaką łatwością on po prostu wymyśla, konfabuluje na poczekaniu, rzuca kwotami 60 tysięcy za remont łazienki, gdzie jest faktura na 7 tysięcy wykonanie remontu plus najtańsze materiały gdzieś tam z marketu budowlanego. No, to pokazuje, że temu człowiekowi nie można wierzyć. Inne sprawy, jak kłamanie, że Krzysztof nie trafił do hospicjum, że Krzysztof ma się dobrze, że chce pomarańczy, że uderzył pielęgniarkę, że wyzywał ich, jak się pojawili u niego w szpitalu. To są wszystko wymysły i mitomania tego człowieka, który ma zerową wiarygodność. Nie można wierzyć w jego żadne zapewnienia. Niech pokazuje dowody na swoje słowa, a nie ma tych dowodów, bo wszystko, co mówi na swoją obronę, to są jego wymysły. Tyle z mojej strony, dziękuję, do usłyszenia.